Grałem na polskiej scenie bardzo długo i zdobyłem wiele tytułów i tytuł Ultraligi był tym, którego mi brakowało i który jest niesamowicie trudny do zdobycia. Podnosząc puchar, czułem się szczęśliwy, spełniony i dumny ze swojej drużyny. Było to zwieńczeniem całej pracy, w jaką włożyliśmy w sezon i w to, żeby stać się jak najlepszą drużyną, właśnie dla tej chwili, żeby podnieść puchar i zdobyć tytuł.
Zwycięstwo w sezonie drugim Ultraligi było dla mnie czymś w sumie niewiarygodnym. Dopiero co wchodziłem, można powiedzieć, na polską scenę i to jeszcze w zastępstwie za Matisława, także no praktycznie w ogóle nie trenowaliśmy ze mną tak jakby w roli głównej na midzie. Wszedłem tylko na, na te trzy mapy, wcześniej może jedne scrimy zagraliśmy. No i szczerze mówiąc to było niewiarygodne w ogóle, że, że byliśmy w stanie ugrać. Muszę przyznać, że to było takie jedno z chyba lepszych przeżyć w mojej karierze dotychczas.
Kiedy wygraliśmy Ultraligę, to byliśmy akurat wtedy w domu, ponieważ był COVID, to wszyscy wróciliśmy do domu na, na jakieś tam playoffy chyba, czy coś takiego. I co? Jak wygraliśmy Ultraligę, to zbiłem pionę z mamuśką, piona i tyle, bo, <laughs> bo byliśmy online. Wydaje mi się, że moim największym rywalem był Matisław, ponieważ to jest taki już dinozaur doświadczony, który no, wygrał Mistrzostwa Polski, wygrał jakieś tam inne rzeczy w Polsce, a tutaj Czekoladek wróci dopiero z Hiszpanii i tutaj walczył o tytuł najlepszego olsztynianina, gracza z Warmii i Mazur. Wydaje mi się, że no to był Matisław.
Można powiedzieć, że w sumie miałem dwóch rywali, jednego mniejszego, drugiego troszkę większego. Jeden z nich na pewno był Matisław, z którym no odkąd poszedłem już do Devils One, do main składu, czułem taką rywalizację między nami zawsze, w sensie nie wiem jak Matisław, ale ja na przykład y, chciałem rzeczywiście pokazać, że, że jestem dobry, że jestem może lepszy, wtedy jeszcze nie do końca, ale że jestem dobry i że zasługuję tak jakby na miano niezłego midlanera. A drugim takim rywalem myślę, że był przez pewien czas Warsi, często była taka otoczka wokół nas i myślę, że no, to byli tacy zawodnicy, których rzeczywiście chciałem zawsze pokonać.
Jeśli chodzi o mojego największego rywala w Ultralidze, to nie przychodzi mi na myśl żaden gracz, tylko organizacja, którą jest Agrok. Ponieważ była to Akademia Leca, która dominowała na polskiej scenie, zawsze mieli bardzo dobre rostery i zawsze wygrywali w regularnym splicie. I wiedziałem, że jeśli chcę wygrać Ultraligę, co było moim celem, to muszę ich pokonać. Jedną z nich jest Annie, ponieważ grałem nią, zanim ona była w mecie i była moim pocket pickiem. Jednak nie zagrałem nią za dużo gier, bo bardzo często była na mnie banowana. Kolejną postacią jest Serafin, bo nie przegraliśmy z nią ani jednej gry w Ultralidze. Dopiero potem na European Master zaliczyliśmy pierwszą porażkę.
I ostatnią postacią byłby Corki, bo nim miałem najwięcej gier w Ultralidze i był wtedy bardzo mocną postacią w mecie.
Wydaje mi się, że zostałem zapamiętany z mojej Syndry, ponieważ miałem dziesięć gier na Syndrze i dziesięć wygranych, ani jednej gierki nie przegraliśmy na niej w Ultra Easy na E U Masters. Ale oczywiście, jak to czekoladek, polski midlaner, wydaje mi się, że Corki i Azir też na pewno coś tam utkwiło naszym tutaj fanom, więc no, są takie trzy postacie, powiedzmy.
Myślę, że zostałem zapamiętany albo z jakiegoś Azira, szczególnie po sezonie w Illuminar. Pięć razy w jednej serii piknąłem Azira. Albo możliwe, że jakiś Twisted Fate dzięki sezonie w P D W, albo Sylas, bo na Sylasie miałem dość dobre win ratio. Ewentualnie jeszcze jakaś Zoe może. Nie wiem, co, coś myślę, że z tych postaci. Powiedział, strzelałbym, że właśnie Azir jaki. Czy chciałbyś zostać zapamiętany z innej? Myślę, że myślę, że nie. Wydaje mi się, że okej, że okej, postacie. Moim ulubionym momentem w Ultralidze był finały sezonu szóstego, wtedy jeszcze w barwach w P D W. To było takie w sumie niesamowite dla mnie trochę przeżycie, bo wtedy po raz pierwszy tak rzeczywiście pełnoprawnie od początku do końca sezon rozegrany, zwyciężyliśmy cały split, no i później poszedłem wiadomo do innej ligi, myślę, że też dzięki tym wynikom z tego sezonu. No i to był rzeczywiście taki chyba ulubiony moment, myślę.
Moim ulubionym wspomnieniem, kiedy grałem w Ultralidze, poza podniesieniem pucharu, był wypad do Korei z moją drużyną. Bardzo mile wspominam ten czas i było to świetne doświadczenie, żeby móc poznać inną kulturę, środowisko, jak i spróbować innego jedzenia. I także to była okazja, żeby pograć solo queue z koreańskimi graczami, którzy są uważani za najlepszych na świecie. No i mogę podszlifować swoje umiejętności, żeby wrócić do Polski i wygrać Ultraligę.
Bardzo szkoda, że nie było żadnego lana, kiedy grałem w Ultralidze, więc nie mam tak naprawdę żadnego fajnego takiego momentu ze sceny do zapamiętania. Ale wydaje mi się, że wtedy, kiedy graliśmy Trinity Puchar Polski, ja sobie grałem jakimś Nunu na midzie czy coś takiego, to było bardzo śmieszne i, i wydaje mi się, że to najbardziej zapamiętałem, tak szczerze.
Wigil na pewno. Ma tam bardzo ciekawy playstyle, gra i Jace'em jakimś, i Ahri, i jakąś Irelią, no i bardzo dobrze mu, szczerze mówiąc, idzie. A drugim takim zawodnikiem myślę, że Many, no. Many bardzo stabilnie, każdy meczek gra, często wygrywa swoją linię. Myślę, że jest takim filarem trochę dla Alior Banku. No, potrzebują, potrzebują czegoś takiego.
Wydaje mi się, że poziom midlanerów nie jest zbyt najlepszy. Uważam, że Frygo ma bardzo duży potencjał, ale on już nie gra w Ultralidze, więc go nie liczymy. A tak poza nim to może Many coś osiągnie na zachodzie w przyszłym roku, jak wyjdzie z Master Tiera na Westie, bo nawet ja wyszedłem ostatnio, więc no on też powinien i może coś z niego będzie. Może Bezum go tam wyćwiczy, wiecie?
Patrząc na midlanerów, którzy aktualnie grają w Ultralidze, to największy potencjał, by zostać kolejnym świetnym midlanerem polskiej sceny, mają Many i Royson. Many gra profesjonalnie dopiero od paru lat, a już jest bardzo dobrym, solidnym graczem, który wyśmienicie sobie radzi na laning phase'ie.
A Royson jest graczem, który często zaskakuje wyborem postaci, jest kreatywny i świetnie sobie radzi na wielu czempionach.